Witam wszystkich serdecznie, z tej strony WerkaGra i zapraszam na Dead by Daylight. Tak randomowo. Jeden meczyk sobie zagramy. Jedno z zadań już mam ukończone, więc zobaczmy sobie wyzwania. Teraz, żeby zdjąć z haków pięciu ocalałych, weźmy sobie to zadanie. Zagramy sobie Meg Thomas. Meg Thomas mam na pierwszym prestiżu. Weźmy do tego żelowy opatrunek. Mroczna mgła to nam niepotrzebne. Weźmiemy sobie na punkty i zaczynamy. Moja postać już jest przygotowana do meczu, więc mogę rozpocząć. I zaczynamy. No jestem bardzo ciekawa, kto będzie. Gdyż ja nie umiem na wszystkich killerów grać. Gram od jakiegoś miesiąca, półtora. Ładujemy się do meczu.
Ośrodek Ormond. No jest to ciężka mapka, ale zobaczymy, czy nam się uda. I zobaczymy, kogo też będziemy mieli. Idziemy robić gena. No, nie zdążyłam nawet dobrze zacząć tego gena. Uuu. Dobra, śmiercionośce mamy. Killer, który strzela. Łatwo może nie być. Dobrze, spróbujmy gdzieś pod nami. Spróbujmy się gdzieś schować. Jest gdzieś totem, ponieważ perk mi daje znać. Już ktoś chyba wisi. I to wisi tam. Hmm. No, ale ja już go słyszę niestety. Na tym nieszczęsnym wzgórku wisi. Nie ściągaj się, pomogę ci. Uciekaj. Chodź tutaj, uleczymy. A, czyli on robi ten totem. Dobra, robimy sobie gena. Znowu ktoś leży. Dobra, dokończę tego. Pójdę po tego, po tą sierotę. Chociaż on już mnie widzi. Ech, pewnie nie zdążę. Dobra, gibka i uciekamy. Dobra, ściągam ją. Uciekaj. Ja się po prostu schowam i się uleczę.
No i już mnie z... Tak to jest, jak się ratuje innych, niestety. No puść. No i teraz czekam, aż mnie ktoś zdejmie. Dobra, widzę, że Klodetka próbuje tutaj podejść. Ale on... On mnie tu pilnuje. Jest Klodetka. Dobrze. Spróbujmy się jakoś y, schować i uleczyć. Będzie ciężko na niego grać. Proszę. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale Klodetka ma chyba samoopiekę. To jest też dobry perk. Znowu kogoś ma. Ja myślę, że to będzie przegrany mecz. Czy ja widzę aurę jego? Może mi się uda tego gena zrobić. Teraz już nie widzę jego aury, nie wiem czemu, ale nie widzę. Nie wiem, czy ktoś pójdzie po tą sierotkę tam. Robimy silnik. Ktoś zdjął to, totem pewnie z klątwą. Już mnie widzi, ale to na spokojnie. Udało nam się troszkę.
Niestety nie mam sprinta. Coś mi zacięło gierkę. Idzie z tamtej strony, dobra. Na razie nie może trafić póki co z tego, co widać. Ja spróbuję tutaj jakoś, ale... Dobrze, spróbuję mu się wyrwać. Bardzo dobrze gra tym killerem. Ten killer nie należy do łatwych też. Mecz będzie raczej koniec tego meczu. A nie, jest Klodetka. Zdjęła mnie z haka, ale teraz ją ma. A, dała mi pożyczony czas na ucieczkę. Ale czemu ona tu biegła akurat? Yy, ciężko jest na tego killera grać. Dobrze, ja się schowam. Aha, czyli nie starczyło mi apteczki. To już niepotrzebna. Zostały trzy geny. Dwie, dwie osoby nie... Już są po prostu prawie martwe. Znaczy jedna już na pewno. Może on by mnie podleczył. Podlecz mnie. E, nie, nie podleczy mnie. Dobra. Chyba nie, nie zdążymy w ogóle do niej dobiec, żeby ją ściągnąć. E, a nie. Dobra, bierz. No, pięknie pod hakiem. Dobrze, spróbujmy się gdzieś dalej.
E, widzę, że go ma. Aha. No to praktycznie już jest po, mecz, po meczu. Ja spróbuję się schować w krzaki. Mhm. To już jest po meczu, to jest koniec rozgrywki. No, chyba że się wyligluje, ale wątpię. No. Zbyt dobry był po prostu na, yy, na nas wszystkich. Dobre perki musiał mieć, dobrze strzelał. Także ja wam serdecznie dziękuję za, yy, za dzisiaj. Zapraszam na kolejne moje odcinki na YouTubie. Streamy będą prowadzone na Kicku. Subskrybujcie, lajkujcie, pom- pomóżcie mi się troszeczkę rozwinąć w tym kierunku. Także dziękuję wszystkim serdecznie. Do widzenia i cześć.